O, albo właśnie, ty może bardziej na środek, Oli. Dobra. No bo tego wiesz.
Ja wiem, urozmaicone, żeby
Ui.
Na spontanie.
Ha, ha, ha.
Chinese.
Chwila dla fotografa.
Ja za rok dopiero mam maturę.
No, to ja nie wiem.
No. A ty będziesz
To co to za kamerowanie?
Nagrywają.
Co to za kamerowanie?
Chichramy się tutaj.
Co to ma być?
No, no.
Ja nie zezwoliłem, przepraszam, do widzenia.
Jak to się nazywa? Jak się to nazywało?
No dobra, no niech ci będzie. Co się ma nazywać?
Nie bekowo. Jak?
Na spontanie, moje dziecko.
Na spontanie. To jest na spontanie tutaj, wiecie? Wszyscy to jest tak bardzo na spontanie i wszystko tu jest na spontanie ogólnie.
Remikowi chciałem jedną dać na spontanie.
I ogólnie to jest backstage z sesji.
Tak, no. Jemu też by się to przydało. Kawy ma jakieś.
Bardzo ciekawie, ogólnie tu mamy, fajna atmosfera. Remi robi tutaj kawę wszystkim. Oto tutaj rezigiusz Play Games w łazience.
W łazience.
<laughs>
Idź się leczyć, dziecko. Co ty nagrywasz, kobieto? Ty masz życie.
Na spontanie.
Pokaż na niego. Coś do tyłu albo coś. Rękoma. Ale on
Hej, hej, hello, więcej klipów z sesji nie mam, ale była bardzo udana, to wam muszę powiedzieć, naprawdę była bardzo fajna ta sesja. Za niedługo w sklepie nowe produkty, jeśli was to interesuje, jeśli nie, to możecie wyjść. <laughs> No cóż, jeszcze wam mogę powiedzieć, będzie taki filmik, mam nadzieję, więcej z tych spontanów, takich różnych, przeróżnych akcji. W dzisiejszym filmiku dużo nie mówiłem, bo tam byłem maksymalnie zajęty na tej sesji, bo w końcu trzeba było fotografować, kurde bele, więc nie miałem za bardzo okazji, by pogadać do kamery z kamerą. Ale co mogę jeszcze powiedzieć? No nic, no wbijajcie na reflinki w opisie, by zjeść coś w Kimim znów konkretnego. To już żart żartami, ale myślę, że te na spontanie to seryjka może mieć fajne właśnie przełożenie. Poza tym mój kumpel Maruś, którego serdecznie pozdrawiam cieplutko, kochaniutko, wymyślił, że do tego na spontanie mogę odpowiadać wam na kilka pytań czasem. To by była taka na przykład, wiecie, forma takiego Q&A pod koniec albo w trakcie takiego filmika, niezmontowanego, w ten sposób. Taka typowa improwizacja. Zobaczyłbym jakieś pytanko w komentarzu pod filmikiem, wbijam na telefonie i nawet w trakcie drogi gdzieś czy coś, gdzie nie ja prowadzę oczywiście, bo wtedy się skupiam na drodze, to czytam te komentarze i odpowiadam na te pytanka, jeśli byłoby coś takiego rzeczywiście ciekawego. Pozdrowienka dla was, pozdrowienka dla Marusia, pozdrowienka dla całej ekipy, która dzisiaj też była na sesji. No i myślę, że to wszystko. Aha, no i oczywiście dziękuję bardzo mojej siostrzyczce kamerzystce. Świetne, świetne ujęcia, no niesamowite. <laughs> No nic.